Pojedynek semi-pro w kategorii wagowej do sześćdziesięciu sześciu kilogramów. Jako pierwszy w naszej klatce zamelduje się reprezentant klubu Fighting Division Bydgoszcz, Maciej Szydłowski.
Wczoraj miałem sen, że tam gdzie tylko chcę to dotrę. W świecie gdzie nie ma hien, z nocy robię dzień, a plony są owocne. Nie spocznę w drodze, chociaż chodzę krętymi ścieżkami. Gonię za snami, czasami błądzę w mętnej otchłani. Za nami milion szans, życie to gra, znasz zakończenie. Nie mów za wcześnie pas, pierdol sugestie, słuchaj siebie. Ujrzysz to w snach, kiedy nadejdzie czas na odkupienie. W duszy niech serce gra, prowadzi po każde marzenie.
Idę jasną drogą w cieniu, mijam znaki, gdzie se. Mały książę chowa róże, ścina czarne płatki dym. Rzucam swą kością do gry, jaki są nazwany rytm. Mleczna droga pośród planet, tam gdzie stoisz też i ty. Gdy niektórzy tworzą mury, my wcielamy w życie sen. Tam gdzie chcę zobaczyć słońce, czasem widać tylko cień. Gdzieś tam he, świeci sen, świeci życie, widać dzień. Wierzę, mogę spełnić sny i wiem, nie mogę poddać się.
Kiedy byłem małym chłopcem, ojciec mi powiedział: idź po swe sny. W drodze do gwiazd insomnia, bo my śledzimy sny. Choć od celu się oddalam nieraz, śledzimy sny. Spełniamy marzenia konglomerat. Kiedy byłem małym chłopcem, ojciec mi powiedział: idź po swe sny. W drodze do gwiazd insomnia, bo my śledzimy sny. Choć od celu się oddalam nieraz, śledzimy sny. Spełniamy marzenia konglomerat.
A jego rywalem będzie reprezentant klubu Berserkers Team Barlinek, Piotr Wróblewski.
You'll take my life, but I'll take yours too. You fire musket, but I'll run you through. So when you're waiting for the next attack, you better stand, there's no turning back. The bugle sounds, the charge begins. But on this battlefield, no one wins. The smell of acrid smoke and horse's breath as they plunge on into certain death.
W narożniku niebieskim siedemnastolatek mierzący sto siedemdziesiąt jeden centymetrów, ważący sześćdziesiąt sześć kilogramów. Jego rekord semi-pro to dwadzieścia dwa zwycięstwa i tylko cztery porażki. Reprezentujący Fighting Division Bydgoszcz, Maciej Szydłowski. W narożniku czerwonym siedemnastolatek mierzący sto siedemdziesiąt centymetrów, ważący sześćdziesiąt sześć kilogramów. Jego rekord semi-pro to pięć zwycięstw i dwie porażki. Reprezentujący Berserkers Team Barlinek, Piotr Wróblewski. Pojedynek odbędzie się na dystansie trzech rund po pięć minut. Sędziuje Cezary Wojciechowski.
Formuła semi-pro, no więc nie do końca zawodowa, ale pojedynek zapowiada się bardzo ciekawie. Dwóch zawodników, którzy mają ogromne doświadczenie, jeśli chodzi o amatorskie starty, szczególnie Maciej Szydłowski, trzykrotny mistrz amatorskiej ligi M M A, niepokonany od półtora roku przez Łukasza Zaborowskiego, przygotowywany z Marcinem Wrzoskiem, między innymi razem trenujący tym, który gdzieś tam zaraz w tufie będzie nam rywalizował. Popatrzmy już od razu, pierwsza akcja.
Oj, ostro się zaczęło. Wróblewski zajął y, lepszą pozycję, jest z góry. Teraz podniósł się, widzimy, jego rywal poszedł do dźwigni na nogę. Jest taka częsta sytuacja, kiedy jeden chwyta i drugi chwyta nogę i później y, przeważnie kto, kto dokładniej, kto mocniej wykona tą dźwignię, ten y, osiąga efekt. Teraz taka <laughs> no, pozycja, która nietypowa, nie wiadomo, sami widzimy, zawodnicy byli troszeczkę zdziwieni, nie wiedzieli, jak to rozstrzygnąć, no ale widzimy tutaj dużo właśnie tej akcji parterowej, dużo dzieje się w parterze.
Nietypowa troszeczkę.
Teraz Wróblewski e, skręcił się, e, przez chwilkę myślałem, że będzie miał tą dźwignię, ale e, znowu sytuacja troszeczkę się wyklarowała.
Teraz chyba będzie czekał na błąd rywala. Kiedy ten jedną rękę wciągnie do środka, będzie prawdopodobnie trójkątne duszenie, a jeżeli nie, no prawdopodobnie próba wejścia do dźwigni, do balaszki. Tak, jest! Jest przynajmniej pozycja, z której można wykonać tą dźwignię.
Jeszcze raz i teraz klepie!
I proszę, doskonale!
Kapitalna akcja. Świetnie.
Coś niesamowitego!
Ależ to było efektowne. Mamy zwycięzcę tego pojedynku.
No i efektowne!
Cieszy się niezmiernie Nikodem Zatowka. Wpadł tutaj, nosi, nosi na rękach swojego podopiecznego. U niego właśnie zaczynał tę swoją przygodę z M M A. Nikodem Zatowka związany z X-Cage. No i teraz może świętować. Zdenerwowany był niebywale przed tą walką. Twierdził, że bardziej niż jego podopieczny. No i się udało. Szóste zwycięstwo w amatorskim pojedynku właśnie Piotra Wróblewskiego, który gdzieś tam w Berserkers Team Barlinek pobiera te swoje nauki, jeśli chodzi o M M A, z Racjan Rynkiewicz, jeśli chodzi o bokserskie przygotowanie, za niego odpowiada Tomasz Stasiak, również pomaga przed startami, spina to wszystko Piotr Bagiński. Dzisiaj spięło się to idealnie, dlatego właśnie pana.
Na, naprawdę.
Przez balachę już na początku pierwszej rundy zwycięża Piotr Wróblewski, Berserkers Team Barlinek.
Teraz ewentualnie pierwsza zawodowa walka.
A puchary dla zawodników wręczy prezes firmy Kalisto, pan Hubert Grupa.
Mówił o tym Wróblewski, że może w grudniu spróbuje już sił w profesjonalnym pojedynku. Widać, że jest na to naprawdę przygotowany.
No tak, akcja, którą e, zakończył walkę naprawdę wysokiego lotu. Jak widzieliśmy, przeciwnik e, wyśliznął, wyszarpnął tą rękę, momentalnie skręcił się, poszedł do drugiej, no i zaskoczył e, swojego rywala. Pięknym, pięknym stylu zrobiona dźwignia.